Dzisiaj dzień urlopu. Tak sobie postanowiłem, że chcę ten poniedziałek spędzić sam na łonie natury, zaczerpnąć świeżego powietrza, lepszych myśli. No i tak się dzieje, no tak się dzieje. Plan, <clears throat> cel był taki, żeby zrobić dwadzieścia dwa tysiące kroków w plenerze, odwiedzić starą miejscówę samemu. Dobra, nie samemu, bo czyta wziąłem, gdzie on w ogóle jest. I idzie cały czas przy nodze. To jest tak mądra psina, moi drodzy. Trzy miesiące z hakiem. Taki kumaty piesek, że no w pale się nie mieści. No a jak to się mówi? Jaki pan, taki pies. Moi drodzy, nieraz przyjdzie taki dzień, że będziecie chcieli odpuścić. Nie będzie się chciało tego ruchu wkręcać. Ja tak miałem, ja tak miałem parę miesięcy ostatnie takie. Nic już mi się nie chciało, już stwierdziłem, że po co? To jest, to jest. Praca jest, zdrowie jeszcze jest. Nic się złego nie dzieje. Po co? Komu to potrzebne? Na co, na co to w ogóle robić? Moi drodzy, dla samego siebie. Dla siebie, dla ducha, psychiki. Pamiętajcie, ogólnie zieleń, natura bardzo mocno uspokaja, wycisza. Dostajecie taki, taki strzał pozytywnej energii w to ciało. Obojętnie, co byście nie robili dzień wcześniej, czy to sobota, czy niedziela, jakieś tam spotkanie ze znajomymi, ktoś coś tam sobie walnie, ktoś coś tam za, za dużo zje. Idziecie z czystym sumieniem na drugi dzień. Robicie te przysłowiowe fuj, nie wolno. Muszę uważać na niego, bo wszystkie gówno wącha. Chodź. Zaraz będzie, Waldek. Już powiedziałeś, jaki pan, taki pies. Nie, ja tam zapachu gówna nie lubię. Chodź. Psiaki tak mają, szczególnie szczeniaki. Gdzie jakieś gówno, to musi wąchać. Uważam na niego, uważam już połówkę. Tabletki niedawno zeżarł na robaki. Nic tam nie było widać, także czyściutki. Coś jeść nie chce. Ale też błąd <clears throat> mój i nasz, no bo co się przy, przy stole, co się na stole miało, co się jadło, to się mu pod stół rzucało. Rzucało. Dawało do tego wielkiego pyszczka, no i tak sobie podłapał, no.
Dawaj, Chico, bo tam coś jedzie. Oni tu jakiś remont robią. Także aż tak cicho tu nie ma, jakbym chciał, ale, ale na, na pewno lepsze to jak w pracy przy tych maszynach. Tam się człowiek za bardzo nie skupi, tam za bardzo nie ma jak się skupić. Chodź tu. Że potrzebowałem takiego dnia. Nie jeden z was takiego dnia potrzebuje, takiego, takiej ławeczki gdzieś w lesie, tego odgłosu, tych butów na tym żwirze. <clears throat> Przychodzi myśl, analizujecie to wszystko, czy to tak właśnie ma wyglądać, czy to tak właśnie miało wyglądać, i wtedy dochodzimy do porozumienia sami ze sobą. Za niedługo zacznie się coraz więcej ruchu. W ten ruch troszeczkę <clears throat> pieniążków zainwestowałem. Czekam aż się Czekam aż się odezwą, <clears throat> kiedy mogę przylecieć po odbiór. Niby do siedmiu dni roboczych to będzie wszystko trwało, bo tam całe ustawienia, pod kilogramy, pod to, pod sramto. Także porobią co porobią, no i nic, tylko się załadować i w trasy. Było takie moje dawne marzenie. Chciałem to robić, później jakoś z tego trybu, z tego rytmu wyskoczyłem, bo tam tu jacyś ludzie byli, tam się coś działo, tam jakieś wyjazdy, tam to, tu się coś podjadło, tam. Taki rozregulowany tryb życia. Ja nie lubię czegoś takiego. Ja lubię mieć ten swój taki plan działania i, i według takiego planu działania nie jesteście w stanie sobie całego życia zaplanować, wiadomo o co chodzi, ale ustawiony grafik dnia, czyli poniedziałek to, wtorek to, środa to, czwartek to, piątek to, czyli robicie te przysłowiowe, ja pierdzielę, to jakiś Paryż Dakar, zobaczcie, jak on tam zapierdziela. Boziu, ten bus aż skacze po tych dziurach. No ta, no jak to nie jego, no to firmówka, można zajeżdżać. Jak jest ten grafik ustawiony, człowiek całkiem inaczej funkcjonuje, a tak, a do pracy se żarcia nie robię, kupię sobie coś tam w automatach. A, wody nie biorę, wypiję tam jakiegoś izotonika z automatów. Sobota, obiadu się nie chce robić. Nikt nie chce, nie ma komu. No to co? No to a to sobie coś tam podjem, a to sobie idę. Wezmę sobie tam nie kebaba, ale samo to mięso, bo ja zawsze jak idę, to samo to mięso biorę. Niekiedy trochę tam sałatki do tego. Nie jem tam tych od nich śmiesznych frytek czy ryżu, co oni tam do tego dawałem, czy tej buły śmiesznej.
Nie jem tego, z tego, z tego nic nie ma. Mało tego, jakoś się po tym ich pieczywie <clears throat> człowiek taki zamulony czuje. Ogólnie nie lubię tego pieczywa jeść, także omijam go, omijam. Ostatnio miałem takie czasy, że wam mówię, nawet bułkę na śniadanie, czy tam co popadło, nie? No jakoś wielce tam różnicy w samopoczuciu nie czułem, ale jakiś taki wybity człowiek był z tego takiego rytmu, który zawsze wprowadzał w ten tryb życia. Dlatego ja wiem, że się zdarza, każdemu się może zdarzyć. Siądziecie, spo-, spoczniecie na tak zwanych laurach, czy jak to się tam spoczy-, co? Spoczął na laurach? Jakoś tak. I nie będzie się wam chciało, no ale moi drodzy, każdy żyje jak chce. Każdy ma prawo robić co chce. Po to to życie mamy, żeby je przeżyć jak my je chcemy przeżyć, nie tak jak nam każą żyć. I myślę, że to jest idealny pomysł na to, żeby jak najlepiej je przeżyć. <clears throat> Ale trzeba pamiętać o tym, żeby coś robić dla siebie. Dla samego siebie, dla lepszego samopoczucia, dla przyspieszenia metabolizmu, co za tym idzie. Ojej, ale tam hektar do przejścia. Ale pójdziemy, co tam, zobaczcie, jaki kawał. Aż tam, aż tam, za te sklepy. Chico, gdzie jesteś? Chodź, perełko ci nawet nie widać. Dawaj, dawaj. Także zadowolony jestem. Chciałem takiego <clears throat> chciałem takiego spokoju. Coś innego dzisiaj przeżyć. Zobaczcie, jaki fajny płatowiec. Gdzie on jest? O. Podobno dwieście pięćdziesiąt euro lot takim czymś kosztuje. Nigdy, nigdy tego nie chciałem robić, ale zrobię. Kiedyś coś gdzieś usłyszałem i tylko dlatego to zrobię. Jestem ciekaw, jak to wszystko z góry wygląda. Zrobię to. Tu gdzieś jest niedaleko lotnisko. Bodajże, jak to się tam nazywa? Ellermühle chyba, czy jakoś tak. Zobaczymy, jak to tam wygląda, kiedy te loty są, w jakich godzinach. Wiadomo, że żeby lepsza pogoda była, żeby jak najwięcej zobaczyć. <clears throat> I przelecimy się. Czegoś takiego jeszcze nie robiłem. Jestem ciekaw, no jestem ciekaw. Na pewno podzielę się i z wami wrażeniami. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tam o, z góry. Kiedyś może będzie to szło robić bez tego całego samolotu. A myślę, że na pewno. Ale to jeszcze wszystko przed nami. Nic, moi drodzy, no cel był dwadzieścia dwa tysiące kroków. Ja mam nadzieję, że te dwadzieścia dwa tysiące dzisiaj zrobię. Mam na chwilę obecną oje, sześć i pół tysiąca dopiero. A gdzie tam co? Idę tak trochę jak na Na takim, <clears throat> no muszę obserwować, bo idę z Chico, on jest bez linki puszczony, mam tu linkę, mam smycz, a nie będę tu z nim po takich terenach na smyczy się tak, niech, niech, niech jak najwięcej się wylata, wybawi. Chico, patrz, co tu leży, chodź. Chikuś, pa. Jaki badyl, dwa razy taki jak on. No, lecisz. No dawaj, dawaj, chodź. Się popatrzał głupio. Co cię? No bierz to. Bierz do pyska i chodź. No. Chodź, chodź. Jakiś taki wystraszony idzie od tego cmentarza, ty. Nie wiem, co on tam widział, ale... Ciekawe to, powiem wam, ciekawe to, aż się tak zacząłem nad tym wszystkim zastanawiać, nie? Bo dużo razy słyszałem, że pies jest w stanie coś tam wypatrzyć, tak jak tam ktoś kiedyś w jakichś dokumentach, które oglądałem, dokumentacji jakieś tam, nie wiem, czy to było na Discovery, czy tam na czymś, że podobno dziecko jest w stanie zobaczyć osobę zmarłą, <clears throat> gdzieś tam ją wypatrzy. Podobno pies tak samo. Tym bardziej takie szczeniaki, bo to wiadomo, że to takie nieogarnięte jeszcze. Coś w tym musi być. Następny ciekawy temat, który na pewno dzisiaj rozwinę, ale to tylko jak już będę na chacie, jak już klepnę cel, który tam mam gdzieś ustawiony. <clears throat> Chciałem ten film nagrać. Wiadomo, że jest zrobiony tak typowo po łebkach, bo gadam. Sam nie wiem, o czym gadam, ale chcę, żebyście też kiedyś, mając myśli różne, wzięli sobie na spokojnie to wszystko, poszli gdzieś w las, na łąkę. Nie jeden ma jakieś tam problemy, nie jeden ma jakieś tam pomysły, nie jeden ma jakieś tam zachcianki. Zanim podejmiecie pochopną decyzję, przejdźcie się, przeanalizujcie to z samym sobą. Najlepsze, co może być, uwierzcie mi. Człowiek przychodzi do domu z taką spokojną bańką, siada wtedy. Już problemów nie ma, one się rozwiązały. One gdzieś tam były po drodze, gdzieś tam w tej głowie siedziały. Też przeżywam, bo Marcin, kurde, wiecie, o kogo chodzi. Tak się chłopak nastarał, tak się chłopak namęczył i zrobił to gówno, które trzeba zrobić na dzień dzisiejszy. Wiadomo, o co chodzi. Przyjął lotkę podwójną, poczuł się, jak się poczuł po tym wszystkim. No i zrobił to tylko po to, żeby go zoperowali. Oni mu cały czas pod górkę robią, chłopak się załamuje. Pisze mi tu, pyta się, czy może znowu zadzwonić, żeby porozmawiać, bo nie ma z kim. Chce mi to wszystko powiedzieć, jak to tam wygląda. Lekarze mu tam jakąś dietę wyznaczyli na jakiś jeden do dwóch, na takich dosyć wysokich węglowodanach przed tą całą operacją. <clears throat> No, trzeba o tym wszystkim pogadać.
No nic no. No jak nie my, to kto, moi drodzy, pozdrówka. Trzymajcie się, obserwujcie tam Bartasa. Filmów będzie coraz więcej. A my lecimy dalej. Hejka, pozdro i pamiętajcie, wszystko z głową. Analizujcie. Najlepsze, co może być. Hejka.